Oficjalnym patronem kanału jest producent kolorowych skarpet Taka Para.
Cześć. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj na warsztat idzie Opel. W dzisiejszym odcinku Ania wymieni olej w Oplu. No ja z racji swojego zdrowia nie mogę tego zrobić. I pokażę Wam, jaki jest koszt wymiany oleju w Insignii, olejów, wszystkich filtrów. No taki kupujecie sobie auto nowe i jaki jest podstawowy koszt pierwszego takiego serwisu, który no ja bym zalecał zrobić obowiązkowo. Także już Wam pokazuję, ile co kosztowało w dniu dzisiejszym. Znaczy filtr kabinowy mam kupiony w zeszłym roku, ale on się jeszcze cena nie zmieniła do tej pory, chociaż już go widzę reklamy w telewizji, także pewnie zaraz będzie drogi. W pierwszej kolejności płukanka silnika. Ja wymieniam olej co 10 tysięcy kilometrów i przy każdej wymianie używam płukanki. Za tą płukankę nie zapłaciłem nic, jak wiecie z poprzednich odcinków dostałem je od firmy TEC. Ale szukając tak, wpisując w internecie, buteleczka tego Teka kosztuje w granicach 54 zł. Olej u mnie idzie w tym momencie taki. Za olej zapłaciłem 170 zł. Filtr paliwa to kupowałem dzisiaj w sklepie normalnie motoryzacyjnym. 48 zł i 50 groszy filtr paliwa. Filtr oleju też dzisiaj kupowałem w sklepie. 24 zł równiusieńko. Tutaj mam paragon, także stąd <laughs> wiem. Filtr powietrza też kupowany dzisiaj. Filtr powietrza 31 zł. I filtr kabinowy, tak jak mówiłem, kupiłem w tamtym roku, ale cena jest taka sama. 32 zł. I te wszystkie produkty, które tutaj widzicie, kosztowały mnie 359 zł. Także za same te materiały potrzebne do takiego podstawowego serwisu, co no nieco 10 tysięcy, bo filtr paliwa, paliwa, kabinowy i powietrza wymieniam dwa razy w roku, na wiosnę i na jesień. <clears throat> Także to trochę rzadziej, w zależności ile jeździcie. No to taki pierwszy podstawowy serwis po kupnie powiedzmy takiego Opla, no to jest te 350 zł, tak? Dobrze pamiętam? 360, 359 zł dokładnie. Pierwszy podstawowy filtr, plus oczywiście do tego robocizna. Z racji tego, że ja mam swój garaż, swój kanał, za robociznę nie płacę, robię sam. Robocizna do tego myślę, że w zależności od miasta, ale w granicach 200 zł to myślę spokojnie. Chociaż może źle mówię. Dzisiaj już padły opony letnie.
Także założone letnie gumy. Powiem Wam, że zawsze wymieniałem sobie sam u kolegi, udostępniał mi maszyny i za wymianę płaciłem 20-30 zł za udostępnienie maszyn. Dzisiaj no niestety no ja nie mogę nic robić. Byłem u innego wulkanizatora, bo tutaj kolegi nie było i za wymianę 4 opon zapłaciłem 140 zł. Też u kolegi, ale tu już tak cena normalna jak dla każdego. Z racji tego, że to są osiemnastki, za dziewiętnastki jest 160 zł, za osiemnastki 140. A dzisiaj jest 22 kwietnia, godzina 15. Już krzyczy wymień olej i przebieg 263,44. Jeszcze Wam powiem, że jak jeździłem wcześniej na Motulu, to te 10 tysięcy kilometrów ten komputerek mi nie pokazywał nigdy, że czas wymienić olej. A jak teraz już będzie druga wymiana na Valvoline'a i ten Valvoline komputer mi praktycznie 10 tysięcy kilometrów, tam plus minus 100 i wyskakuje, że już trzeba wymienić olej. Na Motulu tego nie było. Miał lepszą, nie wiem, ten czujnik nie wykrywał, że olej jest jeszcze zużyty i pokazywał, że dłuższa jest jego żywotność. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, no ale ja tam się nie sugeruję tymi komputerkami. Zapisuję przebieg 10 tysięcy kilometrów, olej do wymiany. Także dzisiaj wymieniamy. Na pierwszy ogień idzie filtr powietrza, klucz torksowy T25, odkręcamy wszystkie śruby i otwieramy. Gdzieś jeszcze trzyma. Że ta guma taka sztywna zrobiła. O, pyk.
Masz brudny? No.
O, filtr nie jest brudny.
Jak nie? Ale masz katar.
No i teraz stary wyjęty, wkładamy nowy. Pyk. Zakładamy tutaj te ząbki. Kurwa, i znowu będę musiał odkręcać przepływomierz.
No to nie wchodzą w mieszkanie. Już najpierw od tego.
No, wejdzie. Tu jest, tu jest, tu jest.
I wsunąć się powinno.
Tu jak nie macie wyczucia, to lepiej ręcznie przykręcać, nie wiertarką, żeby nie przekręcić gwintów, bo to jest plastikowe. No.
No i dobra, filtr powietrza wymieniony. Przyszła moja serwisantka.
W twoim uniformie.
<laughs> I będzie wymieniać olej.
Z alergią.
Pierwszy raz w życiu.
A ta tu w ogóle jakaś jest scentrowana. Nie wiem, czy ona... Patrz, ona się kręci.
Dobra, to zostaw.
I tutaj też o to?
Zostaw. Tak, to dobra, no to odkręcone.
No też, nie, to już jest wyrwane.
No to dalej. No, pierwsza wymiana oleju. Się nauczysz, to warsztat otworzysz.
Zgubiłam.
Pierwsze co tu trzeba pająki wygnać z kanału. Olej już mamy w wiaderku, spuszczony. Nie było łatwo, ale się udało. Teraz odkręcamy filtr oleju. Żebyś alternatora nie odkręciła.
Czy po każdym ruchu on wraca na swoje... O tak, on ma ograniczone ruchy później.
No. No tak, no bo nie masz tam miejsca.
No. I muszę wyjmować jeszcze raz.
Nie. Tak to powinno być.
A jak chcę odbić w tamtą stronę, to już nie chcę iść.
No mocno. O, idzie.
A to tak trzeba mocniej. No to tak to idzie.
No.
A skąd wiem, że już jest odkręcona?
Wypadnie. Palcami pójdzie. Ja idę po filtr.
A jak ja z tym wyjdę, wylecę, coś mi się stanie, wypadnie cały silnik.
Jak już będzie lekko szedł, to nie kręć. Dobra, filtr mamy odkręcony, olej mamy spuszczony. Tylko jak na złość żadnej szmaty nie ma. Dobra, mamy wyjęte teraz uszczeleczka. Ciach, powieś tam gdzie ten woreczek wisi. Hop, uszczeleczki sobie zostawiam, czasami się przydają. Zakładamy nową tylko. A tutaj jest trochę oleju. O. Przesmarujemy oliwką i zakładamy.
Jack Jones.
Jack Jones.
Niebieskie koszule.
Jakaś luźna ta uszczelka. Dobra, mamy uszczeleczkę, mamy filterek nowy. Teraz musimy go
Tam wsadzić?
wsadzić i przekręcić.
To już leci. A to nie z tego.
Z wiadra leci.
Mhm. Jakoś tak bardziej teraz.
Gdzie klucz?
Grzechotka?
No.
Tu?
No i dobra, olej mamy spuszczony, filtr wymieniony.
Kurde, nie trafię.
No. Weź tak na bok, to ci nie będzie chlupać. Bańkę na bok. Oj, aj, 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 aj.
O tak.
Jakbyście chcieli wymienić olej w naszym serwisie, <laughs> to nie polecam.
Masz praktykantka. Słabo. Praktykantkę.
Ile zostało?
O Jezus, połowę.
O, to jeszcze.
A co?
Musi z litr zostać. To nie wchodzi cały.
A no to mi mów, no to teraz mi mówisz? Nie, to jeszcze połowa jest. O tu.
No widzę, tu jest miarka.
A, no.
No.
Tak, nie przerywaj mi, bo najgorzej to...
Olej wymieniony. Jak?
Super! I tylko będzie silnik.
No, może silnika lepiej nie dotykaj.
Czeka.
Dobra, teraz się bierzemy za olej wylany, dolany, świeży, znaczy nalany nowy, nowe filtry. Teraz filtr paliwowy. Klucz ten, żabkę. Dobra, teraz się bierzemy za filtr paliwa. Tak jak ostatnio też tam już na którymś filmie mówiłem. To jest tylne lewe koło. Filtr paliwa jest tu. Gdzie idziesz?
No podłuża.
No leży na wierzchu samym. O tu o.
A. Żabka grzechowa.
Klucz jest 36, coś koło tego. Ja używam takiej żabki. O, i już poszło.
Muszę to zobaczyć.
Teraz z tego sporo ropy wyleci. Ja podłożyłem sobie szmatę. Dam jeszcze jedną. O. I odkręcamy.
Może brysnąć. Ja cię. Wow. No co ty?
Kurde, zamiast na szmatę to w kanał poszło.
No a jak ty myślałeś? I to prawdziwa ropa czysta.
Naprawdę. No, filtr taki nie za ciekawy.
Z 4 złote poszło.
W tamtym roku wymieniany. Te uszczelki jakieś takie się...
Taką ropę mamy.
Uszczelki takie się jakieś wiotkie porobiły. Dobra, zakładamy nowy filtr. Nowa uszczelka. Musisz wyjść, bo uszczelka jest w samochodzie. No i dobra, muszę jechać do sklepu, bo nie taki filtr mi dali. Oryginał, nie oryginał. Także jest zły. Lecę do sklepu raz, dwa. Dobra, mam nowego pomocnika. Filtr wymieniony na taki. Duża krytyka była, jak ostatnio dałem tą firmę, a powiem wam szczerze, że jestem z niej bardzo zadowolony.
Ja się boję!
Bardzo.
Ja muszę wejść chwilę.
Tarcze hamulcowe kupowałem do taty auta, do Grand Voyagera jakiegoś Grand, nie pamiętam jaki model.
O, ma to.
Ale były ok, klocki. Także ja sobie chwalę tą firmę. Do sklepu miałem 10 minut, tak? 10 km w jedną, 10 km w drugą. Dobrze, że jeszcze było otwarte, bo za 15 minut zamykał, ale zdążyłem. No i dobra, wkładamy nowy filterek.
A ja wymyśliłem pomysł.
Kurde, nie pamiętam teraz, którą stroną.
I przejdę się po tym.
Stara uszczelka trzeba wyrzucić. To dajemy tu.
Ale lubię zapach paliwa.
Ja też lubię.
Chodź. Chodź, Bombek.
I zakładamy
Wezmę ciebie, chodź.
Ale mam pomysł, że wejdę na.
tutaj uszczeleczkę.
A tutaj też jest takie coś.
No wiem.
Chodź. Może bardziej z tej.
I teraz tylko przykręcić.
To boję.
Nie bój się, to się nie bać.
Ale weź mnie trzymaj, bo...
Trzymam ciebie bardzo. Już jesteś. A jesteś spocony.
I to się bardzo lekko przykręca, 25
Fuj!
Idziesz tam do taty?
Nm. A i ten filtr 6 zł tańszy od tego, co był wcześniej. Także 6 zł można odliczyć od całościowego rachunku.
O, hy, da!
Nie lubisz tego zapachu?
Ja zwymiotuję.
To nie chcesz tu być? Patrz, to jest rura wydechowa. To jest nasz hak.
I wystarczy.
Udało się.
Przykręcone. No i po wymianie filtra paliwa nie można od razu odpalić silnika, tylko kluczyk do stacyjki, do pozycji zapłonu wyłączyć, włączyć, żeby napompowało paliwa do filtra. O, za trzecim razem już pompka troszkę ciężej chodzi. O, poszło powietrze w zbiornik.
Mhm, słychać.
Jeszcze idzie jak dużo. Już nie? Jeszcze raz. O, przepchnęło jeszcze. A, damy jeszcze raz. No, goni cały czas powietrze. Czy to Filip tam tłucze?
No, on jest tam pod domem.
No, jeszcze przepycha powietrze, także jeszcze troszkę. Burek, fale na Bałtyku. Jeszcze raz. Dobra. I wszystko zrobione. Wyjeżdżamy z garażu. No i jeszcze został filtr kabinowy. Filtr kabinowy jest za schowkiem. Jedna, druga. Tu trzeba to otworzyć. Jest następna. I z tamtej strony.
I filtr jest w tym miejscu. To już było na moich filmach, ale może ktoś będzie chciał obejrzeć od nowa. Strzałeczka ma być do góry. I wyciągamy. A jeszcze wyjmę tutaj kostkę. Hopsa. Zobaczmy, jaki stan. O, nie jest tak tragicznie. No, wymieniam co pół roku. Zaraz zobaczymy nowy. Nowy, stary. Stary, nowy. No troszkę jest różnicy, po pół roku. No i dobra, teraz odwrotna kolejność. Strzałeczka do góry. Wsuwamy. Zamykamy, tu są takie zatrzaski. I gotowe. I teraz to z powrotem przykręcić i filtr mamy wymieniony. Dobra, filtr założony. Gdybyście chcieli taki sam, to jest Kamoka z tym numerem 9 w 1. I na dzisiaj kończymy ten odcinek. Widzieliście pełen serwis amatorski. Pierwszy raz w życiu Ania wymieniała. Wymieniony olej, filtr paliwowy, wszystkie filtry. Ceny znacie. Także wiecie, jak to się teraz przekłada na taki serwis podstawowy, tak? Co półroczny można powiedzieć, w moim przypadku, gdzie ja bardzo mało jeżdżę. Także dzięki bardzo, że byliście. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!